Nie oceniaj ludzi, których nie znasz, to jest taka moja rada. To, że jesteś brzydka, gruba, to od dziecka twoja wada. Popatrz na siebie, a nie mierzysz wzrokiem innych. Doszukujesz się złego i obrażasz niewinnych. Lepiej popatrz w lustro, one pęknie się nie skryjesz. Na śniadanie znów schabowe, zamiast kurą znowu tyjesz. Nie obgaduj za plecami, powiedz mi to prosto w oczy. Taki typ człowieka swym wyglądem nie zaskoczysz.
O nie.
Przez te ploty i pociski na inną drogę zboczysz. Taka mocna w gębie, zamiast chodzić to się toczysz. Opowiadasz wlewnie ludziom, którzy mnie nie znają. Dzięki tobie na mnie się wrogo nastawiają.
Się wrogo nastawiają.
To jest już wiadome, lubisz kręcić chore akcje. Że cię zdisowałem, jestem pewny, że mam rację. Powtarzasz wciąż to samo, aż mnie boli głowa. Zamknij kurwo mordę, jeśli nie wiesz, o czym mowa. Chcesz mieć na mnie haka? Pozuję adres pukasz, żeby mi pojechać. Pretekstów kurwa szukasz? Na chuj się czepiasz mnie, czy psie Stacha Mateusza, chłopak twojej koleżanki.
Chłopak twojej koleżanki.
Bajkami świat zagłusza, ta śmieszna ekipa.
Ta śmieszna ekipa.
Wszyscy warci siebie, mam na was wyjebane, przede wszystkim na ciebie.
Ta.
Ta, na ciebie, ty Stachu i Nowotko.
Ta.
Kurwy.
Racja, prawda.
Trzy razy chuj wam w dupę. Trzy razy H.
Ta. Ta.